Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Tomek, jestem klerykiem piątego roku, jestem tutaj obecny wraz z moimi współbraćmi z koła misyjnego. E, witamy Was bardzo serdecznie, szczególnie księdza Rafała i księdza Kamila oraz e, wszystkich kleryków e, oraz e, osoby duchowne i pracowników Międzydiecezjalnego Seminarium Duchownego w Iquitos, e, a także i parafian z parafii pod wezwaniem świętego Józefa Rzemieślnika w Indianie. Dzisiaj do południa było dosyć u nas pochmurnie, ale później wyszło słońce. Jest to trochę też takie symboliczne, bo ze względu na ten zbliżający się taki gorący dosyć czas, bo przed nami i czas święceń diakonatu, a także czas święceń prezbiteratu. W tym roku na nowych diakonów zostanie wyświęconych sześciu kleryków, a także będziemy mieli nowych dziewięciu księży. Jest to oczywiście dla nas wielka radość, prosimy Was też o modlitwę. Natomiast doszły nas też smutne wiadomości o, o złym stanie zdrowia zarówno księdza Rafała Kipigrocha, a także i wielu kleryków, a być może też innych osób związanych z Waszą wspólnotą. Zapewniamy Was o naszej modlitwie. Też ten krótki filmik jest takim wyrazem duchowego wsparcia i umocnienia, ale nie tylko was, ale i nas, bo każdego dnia dziękujemy Bogu za ten dar, za ten dar właśnie Boży, życie z tą świadomością, że gdzieś tam daleko w Peru żyją inni nasi bracia i siostry, którzy przeżywają takie same doświadczenia religijne, chrześcijańskie, przeżywają swoje radości i smutki. I chcemy Chcemy dzielić się wraz z Wami tą radością. Jednocześnie ja też chciałbym się podzielić taką osobistą refleksją, bo w zeszłym roku ksiądz Rafał Kipigroch, którego bardzo pozdrawiam, gościł u mnie w parafii, z której pochodzę, z parafii świętego Stanisława Biskupa Męczennika w Myszkowie. Dał się on poznać Od, jako człowiek o, o, i kapłan o wielkim Bożym sercu i wielkim zapale misyjnym. Można jego historii o waszej kulturze, o waszej tradycji można by słuchać bez końca. Dziękujemy mu oczywiście za to. A teraz cieszymy się właśnie, że tacy dwaj kapłani mogli wyjść tutaj z naszego seminarium, by głosić światu dobrą nowinę. A teraz oddaję głos moim współbraciom.
No bracia, pozdrawiamy was bardzo serdecznie z Polski. I my, trwając w radości zmartwychwstania, cały czas żyjemy tą nadzieją, nadzieją, którą niesie ze sobą Chrystus zmartwychwstały. I teraz także wraz z wiosną, z pierwszymi słońcami, z pierwszymi promieniami słońca tej wiosny docierają do nas coraz lepsze informacje odnośnie do stanu epidemicznego w Polsce. Zostają zdjęte kolejne restrykcje i mamy nadzieję, że u was także będzie wszystko to zmierzało ku lepszemu, a ku pokrzepieniu naszych serc. Myślę, że warto zauważyć, że pojutrze w Polsce będziemy obchodzić setną rocznicę urodzin świętego papieża Jana Pawła drugiego. Z tego powodu Benedykt szesnasty napisał list do nas, Polaków, ale tak naprawdę także może on być odczytany przez ludzi na całym świecie, w którym pisze, że Karol Wojtyła wzrastał także w niełatwych czasach drugiej wojny światowej na, i także po drugiej wojnie światowej, kiedy przypadł właśnie czas jego tej formacji. I teologii uczył się on nie tylko z książek, ale także z doświadczenia, z trudnego doświadczenia, w jakim znalazł się on sam i jego kraj. I myślę, że na wzór także właśnie Karola Wojtyły, późniejszego papieża Jana Pawła drugiego, my także znajdujemy się dzisiaj w trudnej sytuacji. Ale przez to możemy uczyć się teologii, a jeszcze bardziej wzrastać w formacji tej duchowej poprzez sytuację, którą przyjmujemy. Przyjmujemy ją z wiarą i nadzieją, ponieważ ona uczy nas w sposób bardzo mocny miłości. Oczywiście nie skupiamy się na tym, co jest złe, nie skupiamy się na cierpieniu. Tak jak mówiła Teresa Benedykta od krzyża, krzyż nigdy nie jest celem samym sobie, ale drogą, która prowadzi nas do nieba. I my dzisiaj także w tej sytuacji chcemy zobaczyć przede wszystkim miłość. Miłość i niebo, które jest także tutaj na ziemi. Takie sytuacje, jak właśnie ten stan epidemiczny, pokazują nam to, co jest w ludziach najlepsze i to, co jest najgorsze. Można powiedzieć, że my chcemy skupić się na tym, co najlepsze. Chcemy zobaczyć miłość, która jest w drugim. A wierząc, że tak naprawdę właśnie idziemy jedną drogą, nie tylko drogą chrześcijańską, właśnie tą, ale właśnie jeszcze pogłębioną. Staramy się pogłębiać naszą więź z, z Chrystusem, przygotowując się do przyjęcia sakramentu święceń, No to właśnie łączymy się z wami w sposób duchowy, pamiętając o was w modlitwie i przesyłając wam najserdeczniejsze uśmiechy i wyrazy wsparcia.
I na ten trudny czas dlatego chciałbym przypomnieć pewne słowa Jezusa, który na łodzi powiedział: nie bójcie się, ja jestem z wami. Wielokrotnie mówił: ja nie opuszczę was aż do skończenia świata. I na ten trudny czas chciałbym życzyć, abyśmy potrafili właśnie położyć tą ufność w Panu Bogu. I to są moje życzenia, które do was kieruję. Nie bójmy się zaufać Bogu.
W tym niełatwym dla nas wszystkich czasie chciałbym Was wszystkich serdecznie pozdrowić. Księdza Rafała, księdza Kamila, który był moim wikariuszem w parafii rodzinnej Matki Bożej Bolesnej w Gidlach, a także wszystkich kleryków. I powiedzieć za Chrystusem: odwagi, nie bójcie się, ja zwyciężyłem świat, a kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. I tej wytrwałości w Panu Bogu i zaufania Panu Bogu pragnę życzyć.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy!
Trzymajcie się!